W ramach naszego konkursu zgłosił się do nas Tadeusz Smoter i przekazał nam banknoty do Muzeum Banknotów, stając się jego współtwórcą. Dzisiaj opowie swoją historię, jak rozpoczął swoją pasję, jak do tego doszło i dlaczego warto pasjonować się banknotami, także dlaczego warto współtworzyć z nami Muzeum Banknotów.
Wszystko zaczęło się w czasach bardzo dawnych, a kiedy życie nasze było szare, kiedy byliśmy odizolowani od świata, nie mogliśmy wyjeżdżać, kupować rzeczy, które niby były normalne, ale tak naprawdę były niedostępne dla nas. Czasy, kiedy tylko istniał sklep pod tytułem Pewex. W trakcie pobytu w szkole średniej uczyłem się troszkę języków obcych i żeby móc poznawać nowych ludzi i nawiązać kontakt ze światem, zainteresowałem się czymś takim jak wymiana korespondencji, taka normalna, przyjacielska wymiana korespondencji. I od tego się zaczęły też moje pasje zbierackie, bo z tej korespondencji, ta korespondencja charakteryzowała się również tym, że sprowadzała się do wymiany banknotów, monet, widokówek, drobnych upominków. Takimi rzeczami były muszle i muszelki z ciepłych mórz, które były absolutnie niedostępne w Polsce. Natomiast mogłem je otrzymać od korespondentów z Malezji, Indonezji, czy też z Hawajów. I kiedy zacząłem się zajmować tą korespondencją, doszło do tego, że w pewnym okresie miałem nawet około 150 korespondentów z całego świata. Na wszystkich kontynentach korespondowałem w języku polskim, angielskim, niemieckim i rosyjskim. Te banknoty wtedy stanowiły coś niezmiernie ciekawego. Były piękne, kolorowe, całkiem daleko odbiegały od naszej szarej rzeczywistości. A że miałem korespondentów no, w zasadzie w każdym zakątku świata, od Argentyny przez Wenezuelę, Chile, Peru, Meksyk, Amerykę Północną, Kanadę, ale właśnie i w ramach Stanów Zjednoczonych Hawaje, Japonia, cały Daleki Wschód, kraje Bliskiego Wschodu, i to był i Izrael, i Iran, i Irak, i Pakistan, i Indie, i mnóstwo korespondentów z całej Afryki.
I tej północnej, i środkowej, i południowej. Skończyło się to tym, że uzbierało mi się trochę tych banknotów, które uczyły historii, sztuki. Można było poznać te najbardziej ciekawe, charakterystyczne dla danego kraju, a to zwierzęta, a to roślinki, czy tu piękne kwiaty indonezyjskie, ale też zobaczyć, jak wyglądają banknoty z innej strefy, nazwijmy to politycznej, na przykład chińskie, ale te chińskie z okresu już po rewolucji i chińskie sprzed rewolucji. Podobnie na przykład takie ciekawe bardzo banknoty to banknoty z Filipin. Bardzo kolorowe, bardzo dobrze zrobione graficznie. I z Filipin zarówno tych po II wojnie światowej, jak i z okresu okupacji, kiedy Japończycy okupowali Filipiny i istniał tam po prostu rząd japoński. A z kolei Afryka to znowuż banknoty pełne zwierzątek przeróżnych. Można się było wiele dowiedzieć o tych krajach, a siłą rzeczy jak korespondowałem, to też dowiadywałem się w trakcie korespondencji, bo wymiana korespondencji to była też informacja o aktualnej sytuacji ekonomicznej, politycznej. I mnie to rozwijało. Myślę, że ja też coś dobrego dla innych robiłem, a przy okazji właśnie mogłem zebrać może nie kolekcję o wielkiej wartości, w sensie takiej nominalnej, natomiast w sensie wartości poznawczych przede wszystkim.
Współtwórzcie z nami międzypokoleniowe, międzynarodowe Muzeum Banknotów.